Księga Izajasza, rozdział siedemnasty. Wyrok na Damaszek. Oto Damaszek przestanie być miastem. Stanie się stosem gruzów. Na zawsze opuszczone jego miasta będą pastwiskiem dla trzód, które się tam pokładą i nikt ich nie spłoszy. Odbiorą warownię Efraimowi, a królestwo Damaszkowi. Zresztą zaś Aramu stanie się tak, jak z chlubą synów Izraela. Wyrocznia Pana zastępów. W owym dniu chwała Jakuba zmaleje i tłuste jego ciało wychudnie. I stanie się tak, jak wtedy, kiedy żniwiarz chwyta w garść zboże na pniu, a ramię jego ścina kłosy. I jak wówczas, gdy zbierają kłosy w dolinie Refaim, także zostaje na niej pokłosie. Albo jak przy otrząsaniu oliwki zostają dwa lub trzy owoce na samym wierzchołku, cztery lub pięć na gałęziach owocowego drzewa. Wyrocznia Pana, Boga Izraela. W owym dniu patrzeć będzie człowiek na swego Stwórcę i jego oczy się zwrócą ku świętemu Izraela. Nie popatrzy więcej na ołtarze dzieło rąk swoich, ani nie rzuci okiem na to, co uczyniły jego palce. Na Aszery i stele słoneczne. W owym dniu twe miasta warowne będą jak tamte, opuszczone przez Amorytów i Chwiwitów, <clears throat> które opuścili przed synami izraelskimi. Staną się one pustynią, bo zapomniałeś Boga Twego Zbawiciela i nie pamiętałeś o skale Twej obrony. Dlatego sądzisz, sadzisz rozkoszne sadzonki i rozsiewasz obce rośliny. Sprawiasz, że rosną w dniu, w którym je zasadziłeś. I rano widzisz rozkwit zasiewu. Ale zniknie żniwo w dzień choroby, a ból będzie nieuleczalny. Ach, wrzawa mnogich ludów, jak łoskot morza, tak huczą. Ach, rozgwar narodów, jak szum fal potężnych, tak szumią. Narody szumią, jak szumią wezbrane wody, ale Pan je zgromi i umi-, umkną daleko. Będą porwane na góry, jak plewa przez wicher i jak tuman kurzu przez burzę. W czasie wieczornym oto przestrach, przed nastaniem ranka już go nie ma. Taki jest dział naszych łupieżców, taki los naszych rabusiów. Koniec siedemnastego rozdziału Księgi Izajasza.
<clears throat> Rozdział osiemnasty Księgi Izajasza. Ach, kraju brzęczących skrzydeł, leżący za rzekami Kusz, wysyłasz posłów przez morze, na łódkach papirusowych poprzez wody. Idźcie, rączy posłańcy, do ludności rosłej i o skórze brązowej, do narodu, co budzi trwogę, odkąd istnieje, do ludzi potężnej i zdobywczej, której kraj przecinają rzeki. Wy wszyscy mieszkańcy świata, wszyscy zaludniający ziemię, patrzcie, jak na górach znak się podnosi. Słuchajcie, jak się głos trąby rozlega. Albowiem tak mi rzekł Pan. Z miejsca, gdzie jestem, patrzę spokojny, niby ciepło pogodne przy świetle słońca, niby obłok rosisty w upalne żniwo. Bo przed winobraniem, gdy kwiaty opadną i związany owoc stanie się dojrzewającym gronem. Wtedy on obetnie gałązki winne nożycami, a odrośle odciąwszy odrzuci. Wszyscy razem pozostaną dla górskich ptaków drapieżnych i dla dzikich zwierząt na ziemi. Drapieżne ptaki na nich żerować będą latem, a wszystka dzika zwierzyna na nich przezimuje. Wówczas przyniesie ofiary dla Pana zastępów naród rosły o brązowej skórze, naród zawsze budzący postrach. Odkąd istnieje lud potężny i wojowniczy, którego kraj przecinają rzeki, na miejsce znane z imienia Pana zastępów na górę Syjon. Koniec osiemnastego rozdziału Księgi Izajasza.